Siema. Dzisiaj wam pokażę moje tunele metra. To jest jedna ze stacji metra. Jest ona projektu, mechanizm główny projektu użytkownika Seba 1206 bodajże? 1202. To jest ta wersja podstawowa, najtańsza, najbardziej zbugowana. Nie mogę wam powiedzieć jeszcze, gdzie jestem, o tym tego się dowiecie później. Jedziemy. Tunel jest bardzo długi. Niedawno go otworzyłem. Jak widać, jest wielkości 3x3 z takimi fajnymi wstawkami. Chciałem wam głównie pokazać długość tej całej sieci tunelów. Co tam jeszcze dodać? Niedługo powinna się zacząć ta podwodna część tunelu, która zajęła mi bardzo dużo czasu. Materiałów to tam pół biedy, ale długo trwała budowa tego. Bardzo męcząca była. I gdy już kończyłem budowę tej podwodnej części, to już po prostu miałem dość budowy czegokolwiek pod wodą. Już pragnąłem tylko zacząć po prostu zwyczajnie kopać sobie ten tunel 3x3 pod ziemią bez żadnego srania się z wodą. Jak widzimy, mamy kałamarnice jakieś tam pływające. Ten tunel tak trochę wisi ponad dnem jakby. Tutaj widać już zakręt. Tunel ma coś koło 1500 kratek, ponad 1,5 kilometra, więc było co kopać. To jest nowy design tunelu. Wcześniej był taki stary, dużo większy i z mniejszą ilością ozdobników, lecz zbyt długo zajmowało wykopywanie tego tunelu, tego dużego, więc postanowiłem zmienić na taki mały, a przejście tego zrobiłem takie jakby zawalone. Tutaj widać właśnie taką zawaloną część jakby tam i tutaj, co było widoczne, było zjazd do mojej kopalni, a to, co było za szkłem, to było zejście do kopalni na dół. Natomiast tutaj mamy odnogę do kaplicy.
Te wszystkie wieżyczki, znaczy te wgłębienia, no to zaraz powiem. No, ponad kilometr przejechany. Ale jeszcze to sprawdzę. Coś mi nie pasuje. Tam mamy... Za szybko. Tam była... Jak to się nazywa? Farma, wioska i tak dalej. Prosto jeszcze jest niedokończony tunel, który będzie wiódł do innej budowli. A tutaj mamy tunel do kolejnej kopalni, nowy szyb, nowym surowcem. A te wszystkie takie zjazdy w dół do góry to są skrzyżowania. Kombinowałem trochę nad tym, aby jadąc torami, co jakiś czas był właśnie na skrzyżowaniach był taki postój, w którym wybierasz sobie kierunek jazdy, naciskasz przycisk i wtedy on jedzie w tym kierunku, w którym chcesz. Z tym jeszcze mam dość pewne problemy, ponieważ co ja to chciałem powiedzieć? Ponieważ wagonik się rozpędza do zbyt dużej prędkości i nie chce się tam zatrzymać na tym ukośnym torze niezasilonym. No jeszcze tak na chwilę omówię stację. Tutaj mamy odjazdową odnogę, tam przyjazdową, tutaj mechanizmy, wszystkie poukrywane pod ziemią. Tutaj stajemy na płytki, chwilę czekamy, jakaś tam muzyczka na trzech noteblockach, wagonik spada, wsiadamy, popycha nas. Ups, gdzie ja to mam? Potem wracając, nie wiem, czy się dotoczę, stoimy na klockach, na których nie ma torów. Schodząc, wskakujemy na płytkę. Tutaj za mała prędkość była. I zjeżdża sobie tam. To by było w zasadzie na tyle. Tak to z zewnątrz wygląda. Taka duża litera M z wełny białej. Takie płotki. Trochę nie wygląda, ale wzorowałem się na londyńskim metrze. Dobrze, dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.